No cześć, witajcie moi drodzy na kolejnym odcinku. No, zgodnie z wczorajszą zapowiedzią mamy dzisiaj premierkę, właściwie wznowienie zdrapki Zodiak. Taka zdrapka już występowała i teraz mamy właściwie jej kopię. Troszkę zmienili kolory, a poza tym nic się nie zmieniło. Dalej do wygrania czterysta siedemdziesiąt tysięcy i do znalezienia mamy symbole. A na odcinek przygotowałem pięć sztuk. No tak skromnie, ostatnio było sporo inwestycji, także nie ma też co szaleć. Takie mam numerki, oczywiście sam wszystko mogłem wybierać. Jeszcze co do zasad, no to żeby wygrać, musimy zdrapać tutaj dolarki z góry na dół i jeżeli znajdziemy gwiazdę, wygrywamy przypisaną wygraną, a księżyc nam ją pomnoży razy dwa. Tabela wygranych również jest niezmienna, czyli pierwszy stopień czterysta siedemdziesiąt tysięcy, a ostatni dziesięć złotych. Także drapiemy. Mój znak zodiaku to panna. Dajcie znać w komentarzu, jaki, ma, jaki jest wasz znak zodiaku. Zrobimy sobie taką zabawę. Zobaczymy, którego jest najwięcej. Także zaczynamy nasz odcinek. No i pierwsza zdrapka przed nami. Nigdy zodiak nie był dla mnie szczęśliwy, dlatego też nie ma co szaleć. No ale zobaczymy. Widzę, że symbole się nie zmieniły. Dalej mamy flaminga, kraba, kompas, żółwia, no. Także spoko. Lira, syrena, portyk, konik, chmury. No, czyli tak jak mówiłem, nic tutaj nowego nie dali. Planeta, delfin, jednorożec oraz ziemia. I ostatnie tutaj możliwości. No niestety ani gwiazdek, ani księżyców nie dali. No to kolejna zdrapka. Żywioł woda. Tamten był żywioł ziemia. Żółw, kotwica, kompas. Tutaj mamy kraba, flaminga, portyk, chmura, sputnik, słońce, U F O. O, U F O jeszcze nie było. <laughs> Misia mamy, konik, syrena, parasol, statek i ostatnie tutaj punkty ziemia. No, trzy zdrapki nam zostały, także to będzie szybka premierka. Jak to przy takich tasiemcach, nie? Z góry na dół. Mamy gwiazdkę, jest wygrana. To tutaj sobie zaznaczę, żeby nie szukać. Także zera nie będzie. <laughs> Co tam jeszcze? Kotwica, konik, lira. No fajne te symbole, ale tylko wygrywają dwa. <laughs> Żółw, delfin. <clears throat> To mamy kompas, U F O i jednorożec. No to sprawdzamy, co pod tą gwiazdką nam tutaj dali. No, dziesięć złotych. Dobrze, jeszcze dwie zdrapki do wydrapania. Tutaj mamy, tam mieliśmy żywioł powietrze, tutaj mamy ogień. Czy ten ogień to będzie faktycznie ogień wygranych? Słońce, planeta, tutaj mamy żółwia, portyk, kolejne symbole. Lira, kompas, miś, krab, delfin i dwa ostatnie, jednorożec i parasol. No tak jak mówiłem, boję się o tego zodiaka, <laughs> dlatego nie chciałem szaleć. No ale no nigdy nie wiadomo, jakbym wziął normalnie troszkę więcej, może by coś w tamtych było. No i to, to jest takie gdybanie, nie? Gdyby babcia miała wąsy, no to by była dziadkiem. Kotwica słońca, no i już końcówka. Delfin, portyk i... O, mamy kolejną gwiazdkę. Planeta i teleskop. Także sprawdzamy, co tutaj się zna. Ło, moi drodzy. Spodziewałem się dyszki, a mamy trzydzieści. No i numerek dwunasty, jakże szczęśliwy. Fajnie. Fajnie, bo dwie zdrapki wygrały, trzy przegrały, także niestety większość, ale odzyskana też większość, bo mamy dyszkę w tej różowej i mamy trzydzieści złotych w żółtej, więc na pięćdziesiąt złotych jest czterdzieści i znowu mamy coś na dalszą zabawę. Także dziękuję bardzo za obecność, jak zawsze fantastyczne komentarze. No i do zobaczenia na kolejnych odcinkach. Cześć!